Przy okazji premiery pierwszej części historii serii ciężkiej, do której link znajdziecie w opisie, zadałem wam następujące pytanie. To znaczy, czy chcielibyście obejrzeć film o wersjach eksportowych Ursusa? Oczywiście bez żadnego zaskoczenia odpowiedzieliście, że tak i już wtedy zaczynałem gromadzić informacje do filmu. Szczerze powiedziawszy, to na samym początku nie zdawałem sobie sprawy, co właściwie wam zaproponowałem, bo w mojej głowie był krótszy, około 10-15 minutowy materiał. Jak zapewne zauważyliście, jest to już piąty film, który dobija do 30 minut. Bo jak jednak się okazuje, wersje eksportowe to jeszcze bardziej rozległy temat niż utrzymujące się w mojej głowie Swetraki czy Deluxy. Na samym początku chciałem także powiedzieć, że film posiada tylko najciekawsze ujęcia z historii tych ciągników i postanowiłem pozbyć się mniej istotnych szczegółów, ponieważ gdybym chciał uwzględnić je wszystkie, to prawdopodobnie film miałby około 2 godzin i naprawdę niewiele dotrwałoby do końca. Tak też jeśli po filmie będziecie czuli niedosyt, to niestety przepraszam, ale zarazem zachęcam do wnoszenia jak najwięcej informacji w sekcji komentarzy. Tak też jedyne, co jeszcze mogę wam powiedzieć, to to, że zapraszam serdecznie na film. Zacznijmy może od tego, że faktycznie pierwszym ciągnikiem Ursusa był model 1921-1922, zwany też jako ciągówka, która była produkowana w latach 20. XX wieku, a więc jeszcze przed wybuchem wojny. Niestety o jej eksporcie niewiele wiadomo, jednak wydaje mi się, że jakieś pojedyncze sztuki mogły trafić poza granice naszego kraju. Ciekawiej robi się w przypadku pierwszego polskiego powojennego ciągnika, czyli Ursusa C45, o którego eksporcie wiemy już trochę więcej. Popularnie zwanym Saganem ciągnik trafił głównie na rynki krajów, w których mechanizacja rolnictwa dopiero raczkowała, a wręcz rodziła się z niepodległością niektórych państw, takich jak na przykład Korea. Innymi rynkami eksportowymi były Chiny oraz Brazylia, do której według różnych źródeł ciągników trafiło najwięcej i były tam cenione głównie za prostotę oraz jakość wykonania, która podobno miała być lepsza niż w wypadku produkowanych w Argentynie ciągników El Pampa, które również były kopiami Lanz Bulldoga. Na wspomniane rynki trafiły też zmodernizowane ciągniki C451, a łączna liczba wyeksportowanych sztuk wynosiła około 6000 ciągników, czyli 10-12% ogólnej liczby wyprodukowanych sztuk. Wraz z wejściem do produkcji Ursusa C325 rolnictwo w naszym kraju rozpoczyna zupełnie nowy rozdział, a dowodem na to może być nieporównywalna przepaść technologiczna między Saganem a C325, która idealnie pokazuje nadchodzące zmiany. Wtedy też po raz pierwszy Ursus faktycznie mógł pokazać się w Europie Zachodniej i przede wszystkim mógł w niej konkurować jak równy z równym, z wieloma innymi ciągnikami podobnej mocy. Na ten czas była to jedna z najlepszych, jeśli nie najlepsza obok Famulusów z NRD konstrukcja bloku wschodniego tamtych lat. I tak właśnie pod koniec lat 50. oraz na początku lat 60. Ursus zaczyna budować swoje oblicze w Europie Zachodniej i trafia do wielu państw, takich jak zachodnie Niemcy, Francja, Grecja, Holandia czy Dania. Ogólnie z 26 tysięcy wyprodukowanych sztuk na eksport szacunkowo pojechało między 3 a 6 tysiącami sztuk, co stanowi od 8 do nawet 16% ogólnej liczby wyprodukowanych ciągników. Co trzeba podkreślić, liczba ta mogłaby być zapewne większa, gdyby nie zapotrzebowanie na ciągniki w kraju, ale oprócz sprzedaży ciągników, Ursus sprzedał także licencję na ich produkcję zainteresowanemu eskortowi, który chciał zostać indyjskim producentem ciągników. Do zawarcia umowy doszło dokładnie w 1960 roku I od tej pory na rynku indyjskim zaczynały pojawiać się polskie licencyjne Ursusy. Sama produkcja wyglądała inaczej w zależności od okresu. Na samym początku Escort montował ciągniki z gotowych części od Ursusa, ale wraz z rozwojem produkcji udział polskich części zaczynał maleć. Oprócz tego Ursus zobowiązał się także do przekazania dokumentacji rozwojowej tej rodziny ciągników. Ogólnie możemy zakładać, że od 1961 do 1963 roku, kiedy przypuszczalnie trwała produkcja tego modelu w Indiach, wyprodukowano około 5-6 tysięcy ciągników, ale zaznaczam, że to są moje luźne stosunki, które niekoniecznie muszą być prawdziwe. I tak też dochodzimy do 1963 roku, czyli daty wprowadzenia następnej wersji rozwojowej ciągników serii lekkiej, modelu C328. C328 na europejskich rynkach eksportowych pojawił się jako następne wcielenie dość dobrego budżetowego ciągnika. O niesłabnącej popularności C328 może świadczyć fakt, że niedługo później, specjalnie na potrzeby rynku włoskiego, Ursus był w stanie dostarczyć specjalną wersję Field Boy. Wersja ta wyróżniała się przede wszystkim nową maską oraz w późniejszych wersjach innymi tylnymi błotnikami oraz przednią osią podobną do tej ciągników marki Ford. Co warto dodać, ciągniki były modyfikowane już we Włoszech, a sama wersja eksportowa Field Boy pojawiła się także we Francji. Sama współpraca podobno rozpoczęła się jeszcze w 1962 roku, czyli za czasów produkcji poprzedniego modelu, ale niestety nie jestem w stanie powiedzieć, czy C325 był także tak modyfikowany. Natomiast pewne jest to, że na początku drugiej połowy lat 60. ciągniki te były sprzedawane także jako Fieldboy P300, a obie wersje otrzymały następne zmiany, do których link znajdziecie w opisie filmu. Oprócz włosko-francuskiej przygody, nie możemy zapomnieć o dalszym rozwoju ciągników w Indiach, gdzie od wprowadzenia do produkcji modelu C328 rozpoczynają się pewne zmiany. Chodzi tutaj konkretnie o dwie wersje, gdzie ciągniki C328 miały być importowane do Indii w całości, a inne w częściach z wyjątkiem silnika, który był dostarczany przez lokalnego hinduskiego producenta. Tak też na rynku pojawia się nowa wersja Ursusa nazwana Escort 37, która miała posiadać silniki marki Kirloskar. Następny etap zarówno w dziejach naszego rolnictwa oraz eksportu Ursusa zostaje rozpoczęty w 1965 roku, kiedy rozpoczyna się produkcja Ursusa 4011. Z tego co udało mi się ustalić, Ursus nie eksportował tego modelu, a nawet jeżeli, to w dość niewielkim nakładzie. Istnieje też wersja, która rzuca na to sprawę całkowicie nowe światło, a jest nim pewna plotka, która mówi o tym, że Zetor przy sprzedaży dokumentacji dla Ursusa zobowiązał się do wstrzymania eksportu do czasu zakończenia produkcji Zetora 4011. Być może data stworzenia oraz wdrożenia do produkcji Ursusa C350, czyli właśnie eksportowej odmiany, to przypadek, a być może plotka była prawdziwa. Wracając, model C350 do produkcji wchodzi w 1967 roku i był produkowany na potrzeby eksportu. Od standardowej 40 wyróżniała go kwadratowa maska, która była całkiem podobna do tych z następnych krajowych modeli tej serii. O czym jednak warto pamiętać, to to, że nie wszystkie ciągniki otrzymały nowe maski i tak niezapomniane Ursusy C350 wyeksportowane do Królestwa Jemenu Posiadały standardowe maski z 40. Poza tym pojawiła się także zmiana w mechanice. Ciągniki C350 przeważnie nie posiadały sprężarki, była ona opcjonalna z dość prostego względu. W krajach zachodnich, takich jak Francja czy Niemcy, sprężarka służyła praktycznie zawsze do pompowania kół, ponieważ na zachodzie używano hamulców hydraulicznych np. w przyczepach. W tym samym roku do produkcji wchodzi także następca C328, czyli Ursus C330, który podobnie jak 40 będzie posiadał specjalną odmianę eksportową. Ursus C335, bo o nim właśnie mowa, zostaje wdrożony do produkcji przypuszczalnie trochę wcześniej niż zwykła 30. W 1966, czyli jeszcze na kilka miesięcy przed wprowadzeniem do produkcji Ursusa C330, 335 zostaje wystawiona na moskiewskiej wystawie maszyn i otrzymuje tam złoty medal. I praktycznie z miejsca ciągnik ten zostaje pierwszym większym hitem eksportowym marki. Głównym kierunkiem eksportu C335 była Jugosławia, Niemcy i Grecja, ale największy udział miał bez wątpienia ten pierwszy, na który przez cały okres produkcji modelu mogło trafić nawet ponad 30 tysięcy sztuk. Pewne jest też to, że Ursus w drugiej połowie lat 60. zawiera współpracę z greckim producentem ciągników Petropoulos, który zostaje importerem tych ciągników. Ta współpraca była ważna także z jednego względu. Pamiętacie może Ursusy C345 i C365, o których opowiadałem w innych filmach? To właśnie tam, a nie jak początkowo błędnie twierdziłem, w Ursusie były montowane te ciągniki z silnikami Perkinsa. Przechodząc dalej, C345 i C365 to odpowiednicy kolejno C335 i C355, z tym wyróżnieniem, że posiadały silniki Perkins. Ciągniki te były dostępne głównie w Grecji, chociaż niewykluczone jest to, że były sprzedawane także na innych rynkach. Jednak tak jak już powiedziałem, ciągniki te nie powstawały w Ursusie, lecz w Grecji, przy okazji współpracy z lokalnym producentem. Największy przełom następuje jednak w 1969 roku, kiedy do produkcji zostaje wprowadzony model C385, który był ciągnikiem na poziomie europejskim, a w niektórych kwestiach nawet go podbijał. I to właśnie Ursus C385 rozpoczyna rozkwit różnych wersji eksportowych, pod którymi były sprzedawane przyszłe ciągniki. Do jednych z najbardziej znanych początkowych wersji eksportowych należą Ursus Normal, wersja sprzedawana głównie w Skandynawii, Ursus Deluxe, który trafi na większość europejskich rynków, Ursus Tour, czyli wersja eksportowa do Afryki oraz Hiszpanii, oraz Ursus Hellas i Jan, sprzedawane na rynku greckim. Niedługo później do produkcji wchodzi także następca krajowej 40 oraz eksportowej 50, czyli Ursus C355. Temu modelowi również udaje się przebić m.in. na rynku greckim, jugosławskim oraz szwedzkim, na który powstanie specjalna wersja C355 Super, posiadająca nowe oblachowanie oraz seryjnie zabudowaną i bardzo solidną kabinę operatora. Także na początku lat 70. do oferty na rynku szwedzkim wchodzą nowe ciągniki marki Rola, które były niczym innym niż nasze ciężkie Ursusy w nieco zmienionym oblachowaniu. W tym samym czasie rodzi się także ciągnik Malwes MD700, bazowany na Ursusie C355, ale o jego historii wiemy dość niewiele. To, co udało mi się ustalić, to na pewno jest fakt, że jego produkcja trwała od 1973 do 1982 roku. Ogólny bilans tej produkcji nie jest znany, ale przypuszczalnie było to nie więcej niż 1000, maks 2000 sztuk ciągników. Wróćmy może jednak do bardziej pewnego tematu, czyli indyjskiej licencji zakupionej od Ursusa. Jak zapewne pamiętacie, Ursus gwarantował Escortowi wgląd do nowych wersji rozwojowych ciągników i tak niedługo po starcie produkcji w Ursusie modelu C335 do Indii zaczynają spływać zarówno całe ciągniki, jak i podzespoły do ich produkcji. Od tej też pory Ursus dostarcza coraz mniej podzespołów do Indii, ponieważ coraz częściej więcej części produkowanych jest lokalnie. Około połowy lat 70. Escort mimo korzystnego układu z Fordem kontynuuje produkcję polskiej konstrukcji, która jest coraz bardziej zaadaptowana do potrzeb tamtego rynku. W podobnym czasie do produkcji wchodzą także ciągniki Escort 325 oraz Escort 355. I chociaż nazwa tego pierwszego i tego drugiego może nam wiele mówić, to nie jest to tak oczywiste. 325 to słabsza wersja ciągnika 335, natomiast 355 to wersja z trzycylindrowym silnikiem będącym rozwinięciem fabrycznego S312. Z tego co mi wiadomo, to też jest to konstrukcja opracowana przez Escorta, a podobieństwa do polskiego prototypowego S313 wynikają z tej samej bazy. Do końca lat 70. w Indiach zbudowano prawdopodobnie około 100 tysięcy ciągników bazujących na naszych Ursusach, z czego ponad 64 tysiące posiadało polskie podzespoły. Sam Escort przynajmniej do 2011 roku będzie produkował ciągniki związane z Ursusami serii lekkiej, co pokazuje, jak ta długowieczna konstrukcja wpłynęła na rozwój indyjskiego rolnictwa oraz techniki. Lata 70. to ogólny rozwój eksportu polskich produktów, do których można zaliczyć chociażby polskiego Fiata 125P, kombajny zbożowe serii Bizon, czy właśnie ciągniki produkowane przez Ursusa. Obecnie najważniejszym towarem eksportowym z Ursusa były ciągniki ciężkie, które były sprzedawane głównie na rynkach Europy Zachodniej i Skandynawii. Także na początku lat 70. dochodzi do współpracy Ursusa z Longiem, który sprzedaje na rynku amerykańskim polskie ciężkie Ursusy w niebieskim malowaniu pod swoim logiem. Ta współpraca nie potrwa jednak zbyt długo, jednak na tamten moment był to żaden problem dla Ursusa. Ciągniki serii ciężkiej do początku lat 80. osiągały często zawrotne wyniki, jeśli chodzi o sprzedaż, ponieważ średnio nawet połowa sztuk danego modelu trafiała na eksport. W związku z dużą popularnością tych ciągników starano się, żeby były jak najbardziej atrakcyjne dla klienta. To też od 1972 roku Ursus dostarcza zupełnie nowe ciągniki C3110 wyposażone w sześciocylindrowe silniki Perkinsa przeznaczone wyłącznie na eksport. Oczywiście nie był to jedyny przykład, bo rzekomo prototypowy 1454 był właściwie ciągnikiem eksportowym, który miał pojawić się jeszcze w połowie lat 70., I można powiedzieć, że jest to wczesny 1604 na eksport. Oprócz tego po pierwszych sukcesach tej serii zadecydowano również o wdrożeniu podzespołów lepszej jakości w ciągnikach eksportowych. Stąd też pojawiły się lepsze łożyska, części silnika czy odlewy z lepszej jakości stali, która była w tamtych czasach zarezerwowana dla produkcji zbrojeniowej. I tak często nawet finalny produkt po trafieniu do importera często był modyfikowany i dostosowany do potrzeb danego rynku. Do takich modyfikacji możemy zaliczyć chociażby nowe marki opon, które były popularne na zachodzie, oraz nowe oświetlenie produkcji zachodniej. Pod koniec lat 70. do oferty trafi jeszcze Ursus C362, który jest zmodyfikowanym odpowiednikiem zwykłej 60 na poszczególne rynki eksportowe. Do następnego dużego rozwoju dochodzi w połowie lat 80., kiedy pojawiają się dobrze znane wersje ciągników takie jak Ursus Bison, który trafiał na eksport głównie do Niemiec oraz krajów Beneluxu, Ursus Finn trafiający na eksport do Finlandii, czy Ursus Bison sprzedawany w Danii. Poza tym w dalszym rozwoju jest także wersja Deluxe, znana na większości europejskich rynków. Przy tych dwóch wspomnianych wcześniej seriach zatrzymamy się na nieco dłuższy czas, bo warto byłoby powiedzieć co nieco o zmianach, które posiadają względem krajowych oraz innych wersji eksportowych. Zaczniemy od Ursusów Bison, które od samego początku posiadały nowy typ kabiny M85 z otwieranymi bocznymi szybami, nowym typem drzwi, wysokim dachem i wysokimi błotnikami, tapicerką oraz wygłuszeniem w środku. W opcji ciągniki posiadały nawet klimatyzację, która była nie do spotkania w kraju. Zmiany w kabinie znane są nam przede wszystkim z Ursusów produkowanych po 1993 roku, kiedy większość z tych zmian stała się standardem w ciągnikach trafiających na kraj. To nie było jednak wszystko i ciągniki posiadały także nowe unikatowe oznaczenia oraz nowe oblachowanie, które nadawało ciągnikowi niepowtarzalnego charakteru. Do pierwszej generacji eksportowych Bisonów należały ciężkie Ursusy 207 i 208, które były odpowiednikami naszych 912 i 914, Ursusy 209 i 210, które były odpowiednikiem 1014 oraz Ursus 212, który był odpowiednikiem Ursusa 1224. Oprócz tych ciągników w ofercie pokazywały się także postlicencyjne modele 204, czyli odpowiednik Ursusa 3512 oraz Ursus 205, który był odpowiednikiem Ursusa 4512 i 4514. Z tego co udało mi się wyczytać, jeden z dealerów sprowadzających Ursusy do Holandii jeszcze za czasów produkcji modernizacji M80 sprzedawał te ciągniki pod innymi oznaczeniami, które widzicie na ekranie. I tak przykładowe oznaczenie 8554 odczytujemy jako ciągnik, który osiągał zakres mocy od 50 do 85 koni mechanicznych i ma napęd na 4 koła. Zmiana oznaczeń prawdopodobnie wiązała się też z tym, że w konkretnie tych wersjach eksportowych zastosowano nowe pompy paliwa z mechanicznym regulatorem dawki paliwa, które odpowiadają właśnie za taki poziom regulacji mocy. Obok wersji Bison pojawia się także wersja Finn eksportowana głównie do Finlandii. Ta wersja posiadała w zasadzie wszystko, co wcześniej omawiane Bisony, chociaż z drobnymi zmianami, do których należał nowy dach czy nowa ścięta maska, która fakt faktem była też dostępna w Bisonach, ale to jednak w wersji Finn pojawiła się jako pierwsza. Poza tym doszła także nowa deska rozdzielcza i opcjonalnie grzałka bloku silnika. Ciągniki Finn posiadały także unikalne wyróżnienie, jakim było logo z niedźwiedziem, pojawiające się na przedniej atrapie chłodnicy. W ramach ciekawostki dodam, że podobne logo na ciągnikach Ursus pojawiło się na jednym z prototypowych Ursusów U710. Natomiast ciągniki Ursus Deluxe były w głównej mierze podobne do Bisonów, natomiast wersja Ursus Bison była miksem rozwiązań z tych trzech wersji eksportowych na rynek duński. Przy Ursusach Bison często mówi się, że była to wersja eksportowa na Holandię, jednak moim zdaniem nie jest to do końca prawda, ponieważ dzisiaj można odkupić te ciągniki z pierwszej ręki od Niemców, czy rzadziej od Belgów. Nie zmienia to jednak faktu, że najwięcej ciągników tej wersji eksportowej pracowało i pracuje w Holandii. Na początku lat 80. w Szwecji swój rynkowy debiut przechodzi marka Swedtrak, która została założona przez jednego z dealerów Ursusa w tamtym kraju. Ciągniki nowej marki są o tyle istotne w naszej historii, że zostały zbudowane na bazie Ursusa 1204. Lokalna szwedzka odmiana zbudowana na bazie Ursusów początkowo posiadała bardzo wiele komponentów z naszych ciągników, do których należały kabiny, skrzynie biegów oraz przednie i tylne mosty. W późniejszym etapie, kiedy pojawiła się tzw. druga generacja ciągników Swedtrak, maszyny posiadały już tylko tylny most oraz skrzynię biegów z Polski. Zwieńczeniem historii została trzecia generacja, która nie posiadała podzespołu z Polski, ale za to wyprodukowano tylko dwie niekompletne sztuki tych ciągników. Szacunkowy bilans produkcji, która trwała w latach 1983-1987, wynosi około 60 ciągników zbudowanych z udziałem polskich podzespołów. Dlatego też nie była to żadna wielka współpraca. Osobiście uważam, że właśnie z tego powodu nie ma dalszego rozwodzenia się nad właśnie Swedtrakami i jeżeli ktoś jest ciekawszy ich historii, to zapraszam do poprawnego filmu u Mateo, który prezentuje losy tych ciągników od narodzin aż do szybkiej śmierci. Jedyna ciekawsza informacja na temat tych ciągników to fakt posiadania silnika Scania DN8. Do końca lat 80. z większości bardziej wymagających rynków eksportowych znikają wszystkie pochodne ciągników C330 oraz C360. Ta decyzja wynikała w głównej mierze z powodu uruchomienia produkcji ciągników postlicencyjnych, które wyglądały o wiele bardziej świeżo i bardziej pasowały do wówczas oferowanych ciągników ciężkich, na które dalej utrzymywał się zbyt. Jednak pod koniec lat 80. ciągniki Ursusa na zachodnich rynkach zaczynały swój powolny okres zaniku, wynikający z faktu dużego zacofania względem dopiero co wdrażanych konstrukcji takich jak np. Case Magnum. Jeśli chodzi o rynki europejskie, to Ursus zdecydowanie największy sukces odniósł z Jugosławii, do której trafiło ponad 80 tysięcy ciągników do czasów upadku tego kraju. Innymi dość miarodajnymi rynkami dla Ursusa pozostawała także Finlandia, Szwecja, Dania, Holandia oraz Hiszpania. Zupełnie nowym otwarciem na rynki eksportowe możemy nazwać lata 90., kiedy do produkcji wchodzi chociażby nieco bardziej cywilizowana seria ciężka modernizacji M87 oraz nowe większe modele ciągników postlicencyjnych, przez które Ursus wypełnia brakującą lukę w swojej ofercie. Polski producent postanawia także zresetować swoją pozycję na rynkach eksportowych Co jak okazuje się w niedalekiej przyszłości skutkowało nieodwracalnym zniknięciem marki z konkretnego rynku. Wtedy też dochodzi do zaniku wielu wersji eksportowych i tak naprawdę jedyna prawdziwa wersja eksportowa tamtych czasów to holenderski Ursus Bison. Ciągniki Ursusa obecnie sprzedają się w niezbyt dużym nakładzie, zwłaszcza na rynku holenderskim, duńskim oraz w Wielkiej Brytanii i Irlandii. W latach 90. dochodzi także do rozwoju obecnych wersji eksportowych, np. Ursus Bison, do której dołącza nowa seria ciągników 400, była niczym innym niż nasza modernizacja M87 w nieco lepszym przebraniu. Wersja eksportowa Ursus Bison zostanie jeszcze utrzymana przynajmniej do początku pierwszej połowy lat 2000, kiedy to ostatnie eksportowe Ursusy 518 miały trafić na rynki zachodnie. Natomiast same ciągniki Ursus 518 to Ursusy 1734 ubrane w kabiny modernizacji M97. Do połowy lat 90. Ursus albo jego dealerzy stosowali także oznaczenia Ursus Deluxe. Na samym początku lat 90. na Słowację trafi także partia ciągników Ursus Metis, która wyróżniała się przede wszystkim swoim niebieskim kolorem. Taka wersja kolorystyczna powstała prawdopodobnie z zalecenia lokalnego sprzedawcy tych ciągników, po to żeby odróżniała się od ciągników ZTS. Jak do tej pory jest znanych zaledwie kilkanaście ciągników pomalowanych w te barwy i wszystkie to Ursusy 1634, stąd też moje daleko idące wnioski, że trafiał tam tylko ten model. Idąc dalej, pod koniec lat 90. na rynku Wielkiej Brytanii pojawiła się prawdopodobnie jedna z ostatnich wariacji wersji eksportowej serii ciężkiej, jaką była marka Ursus Highlander, wprowadzona przez jednego z dealerów. Natomiast historia eksportu ciężkiej serii posiada zwieńczenie w postaci ciągników marki Martin Diesel oraz ciągników MT Super. Obie te marki są ściśle powiązane z fabryką ZTS Martin, z której Ursus odbierał takie podzespoły jak przedni most, silnik czy skrzynię biegów, a w zamian przysyłał inne komponenty. Podczas transformacji ustrojowej ta fabryka dzieli się na mniejsze człony, do których należy istotna dla nas spółka Martin Diesel, która z czasem przekształca się w DS Martin. DS Martin w latach 1993-2009 był głównym dostawcą silników do Ursusów serii ciężkiej. Od tego momentu zaczyna robić się niestety mniej przejrzyście, ale według mojej wersji po zakończeniu produkcji ciągników ZTS z rynku zniknęła jedyna słowacka firma produkująca ciągniki. Prawdopodobnie DS Martin, czując w tym szansę na potencjalny zysk, postanowił ułożyć się w tej sprawie z Ursusem, który w zamian za podzespoły miał przysyłać do Martina kompletne ciągniki. Ciągniki te jednak nie mogły przebić się na rynku i współpraca ta dobiegła końca po wyprodukowaniu zaledwie kilkunastu lub kilkudziesięciu ciągników. Prawdopodobnie ostatni ciągnik tej współpracy został wyprodukowany w 2005-2006 roku. I tak historia ciężkich eksportowych Ursusów dobiega końca. Jednak nie tyczyło się to samego eksportu, który trwał dalej, ale już pod standardową marką Ursus. Natomiast w kwestii Ursusów postlicencyjnych musimy zacząć od pierwszego najbardziej istotnego faktu, czyli tego, że licencja na produkcję ciągników zakończyła się w 1988 roku. Ursus oczywiście nie planował pozbywać się dopiero co wdrożonych ciągników z oferty i ich produkcja trwała dalej, ale pod własną marką i oznaczeniami, które definitywnie zrywały z licencją. Niedługo później dochodzi do ponownego zbliżenia interesów Ursusa oraz Masseya Fergusona, kiedy to Massey Ferguson poszukiwał dostawcy mniej zaawansowanych ciągników na niektóre rynki. I tak też dopiero co przemianowane ciągniki Ursus 3512 i 4512 trafiły do sprzedaży pod logiem globalnego giganta jako modele 231 i 261.
Współpraca ta przebiegała względnie dobrze do czasu przejęcia Masseya Fergusona przez AGCO, które niedługo później proponuje Ursusowi przejęcie zakładów w Warszawie. Jednak Ursus to nie był jeden zakład i reszta niekoniecznie patrzyła na taki układ przychylnym okiem. Aż finalnie dochodzi do upadku rozmów, ponieważ pracownicy warszawskiego Ursusa nie zgadzają się na masowe zwolnienia. Niedługo po tym drogi Ursusa oraz amerykańskiego inwestora się rozchodzą i współpraca w zakresie produkcji ciągników dla Masseya Fergusona zostaje zakończona w 1998 roku. W ramach tej współpracy Ursus wyprodukował ponad 18 tysięcy ciągników. Wracając do wersji eksportowych, na początku lat 90. najbardziej typowymi wersjami były oczywiście Deluxy oraz Bisony. Według różnych informacji produkcja zarówno tej pierwszej, jak i drugiej miała zakończyć się w pierwszej połowie lat 90. I od tego momentu na większości rynków ciągniki miały być sprzedawane pod standardowym logiem oraz nazwą. Wyjątkiem był rynek Wielkiej Brytanii i Irlandii, na który najpierw na początku lat 90. trafiła wersja Light Force Deluxe, która z czasem miała zmienić się w Ursus Mercury. Ta pierwsza nie różniła się zbytnio od tego, co oferowano w kraju, a jedyne większe zmiany to bardziej unikalny wygląd oraz prawdopodobnie możliwość montażu trzybiegowej skrzyni z reduktorem oraz półbiegiem. Natomiast druga wersja Ursus Mercury jest znacznie ciekawsza, ponieważ można wyróżnić jej trzy podstawowe typy. Pierwszy z nich jest wersja sprzedawana w latach 1991-1997, która posiadała standardowy schemat kolorystyczny, a jedynymi zmianami względem krajowych ciągników była marka oraz oznaczenia modelowe. Następny typ był sprzedawany w latach 1997-2004 i jest tym najbardziej charakterystycznym ze względu na zmienione malowanie, które początkowo było stosowane w starszych kabinach, jednak już od 1998 roku coraz częściej pojawiało się na zmodyfikowanej komfortowej kabinie, znanej z naszego Ursusa 6014. Ostatnim typem jest ten z lat 2004-2009, kiedy to srebrne malowanie kabiny zostało zastąpione czerwonym. Oprócz zmian kolorystycznych i wizualnych ciągniki posiadały także zmienione oznaczenia, gdzie 3512 był sprzedawany jako model 450, 4512 i 4514 jako model 475, a 6012 i 6014 jako model 490. I w zasadzie jeśli chodzi o wersje eksportowe ciągników postlicencyjnych, to by było na tyle. Nie można jednak pominąć też faktu, że Ursus sprzedał także dwie następne licencje na produkcję ciągników postlicencyjnych dla azjatyckich marek. Pierwsza z nich to Sirgroch Ursus, która miała zakupić licencję w latach 90., natomiast druga to Indofarm, która również dokonała zakupów w podobnym okresie. Licencja dotyczyła modeli 2812, 3512 i 4512, które posiadały liczne modyfikacje, do których może należeć chociażby silnik ciągników Belarus w pewnej partii Ursusów marki Sirgroch. Natomiast co z dzisiejszego punktu widzenia możemy powiedzieć o eksportowych ciągnikach Ursusa? Na pewno to, że polskie ciągniki poza granicami kraju w swoich czasach nie miały czego się wstydzić. Oczywiście w latach 80. i 90. Ursusy nie były już tak nowoczesne i nie mogły konkurować z najlepszymi zachodnimi produkcjami, Ale nie zapominajmy faktu, że Ursus podobnej mocy w tamtym czasie był 2, a w latach 90. nawet i 3 razy tańszy niż alternatywny ciągnik z wyższej półki. Pamiętając o tym fakcie, nie możemy pisać więc, że Ursus był zacofany, ponieważ z reguły coś, co kosztuje 2-3 razy mniej, posiada jakieś ustępstwa względem produktu droższego, a w wypadku Ursusa była to technologia. Z internetowych źródeł informacji udało mi się przeczytać przynajmniej o kilkunastu ciągnikach, z których w większości rolnicy byli zadowoleni. I niektórzy z nich ubolewają nad tym, że dziś rynek europejski może być zapychany tanimi chińskimi ciągnikami, a firmy takie jak Ursus zakończyły produkcję ciągników już dawno. Pamiętajmy także o tym, że Ursus nie istniał tylko w Europie i praktycznie do samego końca produkcji ciągników w Warszawie sprzedawał ciągniki na mniej wymagających rynkach, gdzie jego pozycja była niepodważalna.